Dzień dobry. Warsztaty fotograficzne w Krakowie, pozdrowienia z lasu, ciąg dalszy. Zaledwie wczoraj z placu Wolnica na krakowskim Kazimierzu deklarowałem powrót do miasta dwoma nogami, a tymczasem dziś zmiana sytuacji, również późne popołudnie, ale w Puszczy Świętokrzyskiej znów wróciłem do mojego lasu. Lato jeszcze w pełni, godzina 17:30, bardzo miła temperatura, właściwie letnia, a jedynym zwiastunem zbliżającej się jesieni są grzybiarze, czyli można powiedzieć, że hordy poszukiwaczy grzybów, którzy właśnie teraz wychodzą z lasu z pełnymi koszami okazałych prawdziwków, wszyscy zadowoleni. Wszędzie roznosi się również z mojego domu zapach suszonych grzybów, który będzie zapewne towarzyszył każdemu zbieraczowi aż do Wigilii. Ale dziś dwa zdania o nowej pozycji książkowej w Bibliotece Warsztatów Fotograficznych, nowy nabytek, trzecia książka tego samego autora, David duChaim, tym razem Świat w obiektywie. Autor napisał, co prawda, już 10 lat temu tą książkę, ale wydał dopiero teraz. I co ciekawe, sam stwierdza, że jej treść, pomimo postępu technicznego, no, olbrzymiej zmiany w warsztacie fotografa, no, w żaden sposób się nie zdewaluowała, cały czas jest aktualna, a co na to się składa? No, dosyć nietypowa prezentacja fotografii od strony autorskiej. Autor w żaden sposób nie koncentruje się na narzędziach fotograficznych, które ma opanowane. Ta książka jest troszeczkę adresowana do osób mających spore doświadczenie fotograficzne i tutaj będą mogli znaleźć pewne ciekawe perspektywy analizy nie tyle fotografii, ale swojego działania w trakcie fotografowania. A bardzo ciekawe doświadczenia, jeśli obserwujemy wynik fotograficzny, czyli jest opowiadanie, jest potwierdzenie tego opowiadania w postaci fotografii, ale potem następuje analiza działania. Dlaczego akurat zrobiłem to w ten sposób? Co przykuło moją uwagę? Dlaczego ten fragment zdjęcia jest taki, a nie inny? Dlaczego stanąłem tutaj, a nie w innym miejscu? Autor odtwarza sytuację realizacji zdjęcia i dokładnie analizuje, dlaczego Poprosił kogoś, żeby spojrzał w tą stronę, dlaczego zrobił to z niskiej perspektywy. I tutaj to jego analityczne podejście jest bardzo mocno inspirujące, czyli ja zaczynam się zastanawiać, dlaczego w ten sposób działam i jeśli moje działanie było zadowalające, wyciągam z tego dla mnie bardzo cenne wnioski, a jeśli nie do końca udało mi się uzyskać to, co chciałem, więc mogę z tego wyciągnąć swego rodzaju naukę. Bardzo podoba mi się to podejście do fotografii. Bardzo często prezentuję je na zajęciach fotograficznych właśnie dla uczestników warsztatów fotograficznych, że to nie narzędzie robi zdjęcie, znaczy zdjęcie robi fotograf, ale żeby znaleźć motyw zdjęcia, temat zdjęcia, no coś nas musi zaciekawić. I oczywiście każdego z nas z racji zawodu, wykształcenia, zainteresowań będą interesowały zupełnie inne rzeczy. No i teraz cała sztuka polega na tym, żeby te nasze tematy zdjęciowe były dla nas czytelne, jasne i też żebyśmy wiedzieli, dlaczego akurat skupiamy się na tych motywach, takie układy nas zainteresowały. I co jest ważne, że nie omawiane jest to na przykładzie fotografii, tylko na przykładzie pewnych naszych automatycznych reakcji. Na przykład jest deszcz. Bardzo często nie fotografujemy, prawda? Mamy niesprzyjające warunki pogodowe, ale teraz, no cóż, no jeśli zaczniemy działać troszeczkę na przekór, że kiedy pogoda jest niezbyt odpowiednia, zaczynamy zmieniać swój sposób działania, którego no być może byśmy, nie mając tej wiedzy, w ogóle nie podjęli. Także autor swoimi, może nie tyle poradami, ale swoją taką autoobserwacją, no bardzo mocno inspiruje i zachęca nas, żeby robić dokładnie to samo. A polecam książkę, dopiero przeczytałem kilka stron, nawet nie jestem, nie wiem, w 1/3 książki, a już mi się szalenie podoba. Mało tego, poprzednie dwie książki były również bardzo udane i też podejście do fotografii było bardzo podobne, ale każda kolejna książka jest coraz bardziej dojrzalsza. Także z dużą przyjemnością czytam o rzeczach, które w większości wiem. Tu ostatnio opowiadałem o książce o fotografii górskiej. No tam byłem no, Troszeczkę, że tak powiem, rozczarowany tą nadmierną jakąś logistyką, do której bardzo dużą wagę przywiązuje autor, czyli ta fotografia, którą on realizuje, no jest jak wypadkową dużego zaangażowania, dużej pracy. Tu jest troszeczkę inna sprawa, że fotografujemy emocjonalnie, ale potem analizujemy swoje emocje. No i oczywiście na końcu musi być ta udana fotografia. Fotografia analizowana jest dopiero na samym końcu. Czy to, co autor chciał sfotografować, czy udało mu się to w pełni zobrazować i czy jego przekaz, jego emocje są czytelne również dla innego odbiorcy, który nie brał udziału w tej sytuacji, którą rejestrował fotograf. No, troszkę nie, może zapętliłem całą sytuację, ale polecam książkę i myślę, że na kolejnych etapach ja również poukładam sobie te wszystkie rzeczy i się z nimi chętnie moimi spostrzeżeniami się podzielę. To tyle. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.